Afnan 9 PM, czyli genialny zapach za niską cenę. Zaczyna się soczystym jabłkiem, ciepłym cynamonem i dziką lawendą. W sercu wchodzi pomarańczowy kwiat i konwalia, dając elegancki, lekko słodki vibe. Lattafa Khamrah Qahwa to słodko-kawowy potwór. Na start cynamon, kardamon i imbir odpalają orientalne ciepło. Później wchodzi pralina z kandyzowanymi owocami i białymi kwiatami, a całość siada na gęstej mieszance wanilii. Liquid Brun to genialny klon. PDM Althair ciepło-korzenny, waniliowy z nutami cynamonu i praliny. Odwzorowany świetnie, bardzo trwały i przyciągający uwagę. Lattafa Khamrah. Słodko-orientalne uderzenie. Cynamon i gałka muszkatołowa grzeją od startu. W sercu pojawiają się daktyle i pralina dające gęstą, deserową słodycz. Całość osiada na wanilii i tonce, tworząc deserową kompozycję. Na koniec bestseller Asad Bourbon. Słodko-waniliowy z nutami kakao, mirabelki i różowego pieprzu. Wyczuwalna jest również lawenda, która podbija zapach.